27 września 2024 roku w historycznej Archikolegiacie w Tumie odbyła się jubileuszowa 10. edycja wręczenia prestiżowych nagród imienia Benedykta Polaka. Po latach ceremonia wraca do ziemi łęczyckiej, z której to w 2015 roku rozpoczęła swoją podróż po Polsce. Ziemia łęczycka odgrywała ważną rolę podczas wielkiej wyprawy podróżnika z misją dyplomatyczną do Chana Mongolskiego w 1245 roku. Legatem papieskim i towarzyszem Benedykta Polaka został współpracownik świętego Franciszka z Asyżu, Giovanni da Pian del Carpini. W trakcie wędrówki zatrzymali się na dworze łęczyckiego księcia Konrada Mazowieckiego, który wyposażył ich w dary dla wielkiego chana. To właśnie w Łęczycy przygotowywano strategię całej ekspedycji na wschód i na pamiątkę tego wydarzenia to tutaj wręczana jest nagroda. Nagrody imienia Benedykta Polaka przyznawane są za wybitne osiągnięcia eksploracyjne i badawcze na ziemi, morzu, powietrzu i kosmosie, wybitnym naukowcom z Polski i świata. W tym roku nagrodzeni zostali doktor habilitowany Tadeusz Gawin, laureat Nagrody Głównej w kategorii badacza zagranicznego, profesor Tomasz Rutkowski, laureat Nagrody Głównej w kategorii badacza eksploratora polskiego, państwo Elżbieta i Krzysztof Renikowie, laureaci wyróżnienia specjalnego w kategorii badacza eksploratora polskiego. Oprawę muzyczną wydarzenia zapewniła pani Anna Krysztofiak, artystka chóru Filharmonii Łódzkiej, multiinstrumentalistka w zakresie instrumentów dawnych i orientalnych. Uroczystości związane z wręczeniem nagród imienia Benedykta Polaka kontynuowane były na Zamku Królewskim w Łęczycy.